Halo, halo, hej siemano, ja jestem Hawajes, musiał nadejść, moi drodzy, ten dzień. Sądzę od razu na początek napiszcie sobie, moi drodzy, hashtag powrót, no nie, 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 napiszcie sobie hashtag Roblox, to postaram się nagrać dla was więcej filmów, ach. Roblox był, moi drodzy, początkiem na moim kanale, był też pierwszy film Robloxa, który mi się usunął. Ech. Osoby, które są o, ze, z, ze mną od początku tego kanału, czyli bardzo króciutko, no mogą wiedzieć, jak to jest. Dobra, nie gadając dłużej albo gadając jeszcze, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, bla bla bla. Zaczynamy, ja zaraz poczekam, jak mi się za, załaduje gra, to oczywiście sobie pykamy i napiszcie, moi drodzy, jeszcze tak jakby hashtag pomysł pod odcinkiem i podajcie mi jakiś pomysł, jaki tryb chcielibyście zobaczyć. Na pewno zamierzam nagrać Pet Simulator dwa, może zagram jeszcze taki jeden tryb, kurde, zapomniałem, jak się on nazywał. Dobra, ale zapraszam was do mi, no, miłego oglądania. Dobra, i co wybieramy? Sądzę, że zaczynamy od oczywiście Confirm. No kurde, dobra, jestem. Wow, jak ja dawno nie grałem. Wow, mój skin, jak ja dawno go nie widziałem. Mam nadzieję, że, że, że nie jest za głośno, jeżeli jest za głośno, to przepraszam. To biegniemy. Jak tu się... Dobra, tak się sprintowało. Shift muszę nacisnąć. Okej. To co tu dalej? Okej, okej. O, tutaj ktoś, widzę, coś rozwala. I się przebrał za policjanta, pewnie tu idzie. Tylko mi się jak zwykle... Hmm, hmm, zobaczę sobie... Eee, wiem, ja tak zawsze robię w Robloxie, nie reagujcie. Może ktoś zaakceptuje. I będzie jej, friend. O, słycha słychać pociąg, dobra. Yy, jak ja to... Czekaj, wiem, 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 ja muszę się przyzwyczaić, bo ja dawno nie grałem w Robloxa. Dobra. O, mam, no i widzicie, mam nowego frienda. Co z tego, że na kilku zaakceptował tylko jeden. Liczy się, że jest nowy friend. Halo, no, no halo, co tu się stało? Dobra, i mogę iść, okej. Się ciemno zrobiło. Nikogo nie ma, nie, to lecim Antek na Szczecin. O panie, jak ja dawno tu nie grałem. Na tej gierce. O, co tu się... Co? Co tu się dzieje? Halo? Co tutaj... Co? Co oni tam robią? Dobra, yy, lecimy. Jej, jesteśmy już... Ale tu jest ludzi, o, jestem ja, Hawaje, jej, ale, ale jestem biedak. Jak wiemy, niestety mój postęp w Robloxie jest już taki, że aż wcale, bo niestety gram na, no już na koncie, które było utworzone, ale... Dlaczego mi auto tu znikło? No nie no, zaraz mnie złapie. Ty, no i, no i, no i dostałem spalarizatora na sam początek, jej. Będę biegnął, wiecie w jaki sposób, żeby on nie wycelował we mnie. Co, jaki uparty on będzie za mną sprintował.
W sumie mógłbym spróbować mu kartę z- zabrać, ale to się nie uda na pewno. Lecę po... Aha, nie będę mógł sobie broni kupić. Świetnie, powinienem lecieć po jakiś pistolet czy coś. Serio? Dobra, odpuścił za mną, dobra. Nie jest taki uparty, więc jej. Dobra, zrobię sobie cięcie, żeby... Nie chcę, żeby te odcinki nowe były jakoś za długo z Robloxa, więc co? Cięcie! Teraz pytanie, bo głupio zrobili. Mogę kupić A K, tylko czterdzieści siedem, tylko mnie nie stać. Bo nie mam jeszcze wyekwipowanego na... Stać mnie na pom... A, mogę wziąć pompę? Tak bez problemu. Halo, chciałbym pompę. Dobra, dobra. Straciłem trochę hajsu, ale mam pierwszą broń, która jest głupia. Jej, więc fajnie. Nie mam auta, więc nie wiem jak się... Już wiem jak się dostanę. Jej, użyję, nie no, nie użyję lotni. Trzeba iść po prostu chyba do garażu. Ja wiem, mogę obrabować pon-, pączkarnię, tak to nazwę, że tak to powiem. To się jakoś inaczej nazywa, ale nieważne. Obrabu, rob tutaj, kurde, o pączki dostałem jeszcze. Ej, jedynka. Wiem, że tu nikogo nie ma, ale dawaj kasę, kurde. Pewnie zapytacie się, dlaczego Jelbeak już tam nikt nie gra, Jelbeak jest głupi, czy coś w tym stylu. No po prostu ja mam największe wspomnienia, jeżeli chodzi o Robloxa. Wiem, że to może być głupie, ale mam największe wspomnienia, jeżeli chodzi o Robloxa, jak właśnie pykałem sobie w ten tryb. Będzie na pewno Pet Simulator, jakieś takie inne tryby. Kurde, dobra. Nie wiem, dlaczego kusi mnie coś ustawienia sobie zwiększyć, ale nie będę tego robił, bo po co? Tam Roblox to tak, słuchajcie, jak Minecraft. On po prostu, y, nawet jak masz jakieś shadery, mody, takie inne duperelki, on zawsze jest, on zawsze swoim sposobem, swoimi teksturami jest normalnie piękny. Wiecie, o co chodzi. Taki jaki jest, jest ładny, czy coś w tym stylu. Mogę tu wejść? Yy, chciałbym zespawnować saver. Chciałbym sobie coś zespawnować, ale chciałem po prostu zwykłe auto. Ja cię nie mam żadnego auta. No nie, no to świetnie. To mi pomogło, to w garażu cokolwiek. Nie mam żadnego auta. Lecę do bazy kryminalistów. No kurde, cięcie mi się nie chce włączyć. Halo. No kurde. No, no halo. Pod bak. No ja cię, dobra. Trudno, żyćko. Eee, lecimy. Halo, halo, ja jestem Hawajes, witajcie w kolejnym odcinku z gry Let's Play. Nie wiem, to się nagrywa ciągle, czy ja coś... Dobra, to się nagrywa, tylko ja mam taki czerwony obszar tu. Okej, bo ja się dziwię. Mam nadzieję, że to się będzie wszystko nagrywać i w ogóle.
To sobie backspot. Aha, zrobiłem wideo leverder, czy coś w tym stylu. <gasps> Policja! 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 Dobra, nie, to nie policja. Ej, ludzie, weźmie mnie ktoś bliska. Dzięki. Dzięki, że mnie ktoś wziął. Wysadził mnie, nie. Nie wysadził mnie. Dobra, wchodzimy tu. Panie! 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 Nie mów, że ty tu wlecisz. Panie! Panie! Panie, czy ty nie przesadzasz? Panie. Panie. Dobra, lecimy, kurde. Leci Mantek na Szczecin. No kurde, cięcie mi nie działa, no. No, no what the fuck. Po prostu fuck this. Fuck this. Biorę sobie pistoleta, bo to jest najtańsza broń. Zdejmuję te, zdejmuję te ciuchy. Teraz widzicie mojego słabego skina. Miałem kiedyś lepszego, ale tam żyćko. Ale to na starym tym mm, koncie, które już mi niestety nie chce działać, więc no. Dobra, kurde, o, otwieraj to, Maniek. Dobra, jedziemy na miasto, au! Jedziemy na miasto, oh yeah. Dobra, nareszcie, tu się coś pali, dobra. Jedziemy, kurde. Kurde, jedziemy na miasto, no. No. Pamiętam, że kiedyś był ten update, że tam to był ostatni update, który jeszcze tak często grałem w Jailbreaka i to był Battle Royale czy coś takiego. To było głupie. Ale zaiwaniamy tą furą. O, wiem, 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 a ja tu chcę co innego obrabować sobie. Cyg, ja lecę do jubilera. Pewnie jest obrabowywany, bo jak gdyby nigdy nic. No właśnie. Już ktoś go obrabowuje. To lecimy na co innego. Lecimy na muzeum, bo, bo my, muzeum często obrabow-, obrabowywywałem. Czy coś takiego. No. Tak to się chyba mówi. Czy wymawia. No. Lecim Antek na Szczecin. No szybciej tym autem, kurde. Szybciej. Szybciej. Szybciej, Maniek! Szybciej. Trochę się teraz czuję, właśnie jak chodzi o Jalopy, to nie wiem, czy seria będzie kontynuowana. Po prostu opublikuję jeszcze takie filmy, co mam na zapas i chyba kończę, bo po prostu ja lubię Jalopy, ale no, <laughs> nie będę się oszukiwał. Straciłem save'a. Nieważne w jaki sposób, po prostu. No tutaj też obrabowują, no ludzicha, no. No ludzicha, wy nie przesadzacie. No pewno mi wszystko pokradną, te wszystkie rzeczy i... No, no, no ludzie, no, no ludzie, no. No ludzie, no. No ludzie, no. Dobra, tu coś jeszcze zostało. Dobra, obrabowujemy. Au, to co najcenniejsze już pewnie jest obrabowywane, ale cóż, żyćko. O kurde, dobra.
Już jest niby... Jeszcze tu coś jest. Grab. Dobra, już mam wszystko. Mogę wychodzić. O kurde. Zaraz mnie tu nakryją tymi radarami. Dobra, uciekam kurde stąd. Wsiadam do mojego fury i jadę. Dobra, go, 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 masz rację, gościu. Dobra, już jestem, mam już dwa klipy wideo, więc fajnie. Jedziemy na miasto, moi drodzy, opchnąć to, co mamy. Znaczy nie, to trzeba do kryjówki, do kryjówki, no. Kurde, no, szybciej. Panie, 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 bo ja tu mam, bo ja tu mam wiadomo co do opchnięcia. No panie! No panie! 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 Halo? Wyszłam z sprawy. Za mało grałem w Robloxa. Żyćko. No kurde. No i teraz, że, no i teraz na pewno mogę go upgrade'ować do ośmiu, ale walić to. Chłe, chłe. No i teraz muszę, o, kasa leci, kurde. <gasps> Pociąg, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, chcę to obrabować, co z tego, że już mam. Tra la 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 la, tra la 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 la, konduktorze łaskawy, coś tam, coś tam, coś tam, tam. Obrabowujemy pociąg, au, głowa w betoniarce, jak to w pewnym jednym filmie starym. Chyba pamiętacie, co nie? Chłe, chłe. No, nie chcę Battle Royale. No kurde. No i to mi kurde pasi. Auuu, głowa w betoniarce. No dobra, już to, już to kiedyś słyszeliście. Te moje głowa w betoniarce. Dobra, łopanie, na jakim zadupiu. Na jakim ja się zadupiu wysadziłem. Łopanie. Dobra, ale przy okazji tam widzę jest jakieś autko. Nie da się tu przybliżyć, więc... Ale no, jest jakieś autko, to fajnie. Sobie je wezmę na szybciorem i dojadę i sprzedam to, co mam ze sobą, bo ten worek to ciężki się robi. Chodzi o to, że się ciężki ten woreczek robi już. Trzeba to opchnąć. O kurde, będę przejeżdżał moje, moje miejsce starego pobytu. Będę przejeżdżał miejsce, w którym kiedyś, że tak to powiem, siedziałem, czyli więzienie. Chłe, chłe. No. Moje miejsce, gdzie kiedyś byłem. Mogę tutaj, wiem, mogę, mo, wiem, że mogę tutaj obrabować. Mogę sobie zatanko... O, to, to, to auto pamiętam, jak raz kupiłem. To jest jedno z moich ulubionych aut po prostu. No. No, dobra, wysiadłem. Teraz, panie, panie, czekaj, nie mogę. Panie, dawaj tu mi kasę. Dawaj. Rob, okradamy to. Panie, dawaj mi tu kasę, bo po drodze jestem. Dawaj mi to tu.
Dobra, siedemset pięćdziesiąt na pewno się opłacało. Na pewno się opłacało. Na pewno. Mam teraz tyle kasy chyba... Nie chcę. Mam tyle kasy teraz chyba... Ja sobie kupię tego A K czterdzieści siedem, bo to jest moja ulubiona broń. Chłe, chłe. Mm, ciekawi mnie, kiedy pod, do, pod, do Jailbreaka pododawają nowe bronie, bo ja już tyle nie grałem w Jailbreaka, a to ciągle te same bronie. Yy, tak to się zdarza. Jedziemy, kurde. Nie wiem, po co mam światła zapalone, ale już je zgaszam. Niu, niu. Jakoś... A, shiftem się driftowało, no. Kurde, tutaj to drifty takie robiłem jak normalnie w Need for Speedzie. Patrzcie, kurde. Jakie drifty tu się robiło, kurde. Z tego to się nie wyszło z wprawy X D. <laughs> No. Z innych rzeczy się wyszło, ale z driftów się nie wyszło z, z wprawy. Mm, palimy gumę. Chłe, chłe. Dobra. Chłe. Palimy gumę. Dobra, wysiadamy. <laughs> Biegniemy to sprzedać jakiemuś typkowi. Y, tutaj. Panie, ile? <gasps> Wow! Panie, ale zarobiłem. Dzięki, panie. Dzięki, panie, jestem... Cieszę się. O kurde. Gdzie ja? Policja! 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 Mamma mia, policja! Mamma mia, uciekamy, policja! Dobra. Panie, pa, ja cię zaraz tu... O kurde. Dobra, jest na prowadzeniu. Nie to, żebym coś mówił. O kurde, na prowadzeniu jest. A ja chciałem się pościgać, a ja nie mam już ochoty się pościgać. Dobra, teraz cięcie działa. Kiedy trzeba było, to zadziałało cięcie, no. Dobra. Yy, Dobra, lecimy dalej, kurde. Co by tu jeszcze obrabować, co? Kurde, już sobie trochę zarobiłem hajsu. Zaraz sądzę, sobie kupimy tego Akasza, ale to nie teraz jeszcze. Ej, coś tutaj... Coś tutaj dodali, tego budynku jeszcze nie widziałem. O kurde. Policja jedzie gdzieś, ale nie wiem gdzie. Ojej, jest ten, nie jest ten, o. To ja, o panie, o ja mój. Trochę się widzę tutaj też zmieniło. A, no i jeszcze się widzę, nie. Coś tutaj się, halo, bo coś się wideo popsuło, halo. Bo ja tu się dostałem, halo. Halo, bo ja już mogę iść tutaj wyżej w ogóle. Już mogę sobie to tak jakby niby przejść. Aha, te kamery to wszystko stoi, okej. To widzę, że to tak trochę niezbyt. To ja se to przejdę bez problemu, czy coś.
Nie tracę żyćka? Nie. Cs. X D. Mogę sobie to przejść bez problemu. Ała, ała. Czy coś. No i będę mógł sobie to... Ja, dzyndzole. Coś się tu chyba popsuło, bo nie mogę tego ukraść. Jak wejdę w to, to mi się... A nie. Dobra, ej, coś się chyba załączyło, bo już straciłem żyćko. Łopa. Łopa, gamna staj! Łopa. Dobra. Muszę to przejść. Nie, to jest dopiero trójka? Nie wierzę. O panie, co tu się dzieje? Halo! Retreat! Retreat! Dobra. Retreat! Dobra, przeszłem. Dobra, dobra, Maniek. Wyjdziesz stąd, Maniek. Dasz radę. Dobra, Maniek. Jesteś Maniek. Jesteś Maniek. I co? Idę, co, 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 co tam, co tam? Policja, policja? Policja, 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 policja. Policja, policja! Retreat! H W D P! O kurde. Aaaa! Co tam? Co tam? No co? Co? No kurde! No ty, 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 ty skurczybyku, ty! No i, no i, no i. Dobra, przepraszam, przepraszam, nie będę mówił więcej H W D P. To, to było, że lubię policję. Tak, tak, tak. Ja przepraszam. Jest tu jakaś karta? Proszę. By było mi łatwiej. Co? Ej, ja jestem warty ten, jestem w tym wię-, pierwszy raz jestem w tym więzieniu, ten war... Jestem warty za ileś tam tysięcy. Co, panie? Ja tu jestem pierwszy raz. Co, ja se mogę stąd wyjść już X D. Dobra, panie, to jest jednak trudne. Panie, to jest jednak trudne. Co tu jest, coś widzę, się rozwaliło, coś, coś jakieś kabum było. Widzę, że jestem w fajnym miejscu i nie mogę się stąd teraz wydostać. Więc no, świetnie. Świetnie. Pniu. Oj, dupa. Czy, sądzę, że sobie zrobimy, czekajcie, to jest, o, otworzę sobie skrzyneczkę. I zobaczymy, co mi wypadnie. I blue. Jej, dziękuję. Dziękuję. Zmieniamy, tak. Teraz chcę być policjantem. Widzę, że coś nowego jest, jakaś ta rzecz nowa. Sądzę, że będziemy policjantem, sobie postaramy się nieco zarobić. O, będziemy... Uznajmy, że zmieniłem stronę, teraz wolę być z-, razem z niebieskimi czy coś. Okej, dobra.
Oplo! O panie, spadłem. Będziemy panem policjantem, który porządku pilnuje. Cyk. Czu, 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 czu. Tak jak w jednym odcinku. Dobra, nie będę już przypominał wam tego odcinka. No, no to po prostu ja się cieszę, że ja wróciłem do Robloxa. Nie wiem, dlaczego go nie nagrywałem, po prostu mi się nie chciało, czy co. O, o panie, pomyliłem chyba klawisze i to ostro. O panie, jak tu się... Mam tu... Jak to się jeździ? E? Shift... Co? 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 Jak tu się... Dobra, spacją się... Co, jak tu się... A nie, spacją wychodzę, dobra, ale jak tu się zwiększało? Dobra, Q... Dobra, paju maju już. Dobra, ja paju maju już. Ja już paju maju, to wszystkaju. Czy jakoś takaju. Nie, no po co ja to... Ja, dżindżole, ja zaraz się zabiję. Ja się zaraz zabiję przez tą helkę. Siema, gościu, coś widzę, że tak trochę źle se... Źle se coś widzę. No i kurde, już ładnie... No i ładnie już nagranie będzie dosyć długo. Dobra, gdzie ten gościu jest? Tu jest gościu. Tu jest gościuwa. Trójeczka. I paralizator! Paralizator! Skacz se! Skacz se, gościu, nie. Ja cię złapię i tak. Ja cię i tak złapię. Ja już szykuję kajdaneczki. Wiesz, że ja za ciebie hajs dostanę. To jest moja robota przecież, słuchaj. Ja cię musiaju, trafiaju. Areszt. Do widzenia. Jej, kaska! Dobra. Lecim do śmigłowca. Lecim do śmigłowca. O, fajerwerki, patrzcie! Czyżby, czyżby dopiero teraz w Jailbreaku był nowy rok? Chyba tak mi się wydaje. O, fajerwerki. Dlaczego? A dobra, dobra. Lecę! Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Lecę, bo chcę, lecę, bo spadłem. I znowu mylą mi się klawisze. I sru tu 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 tu. Fajerwerek, patrzcie, fajerwerek. Chyba w Jailbreaku świętują nowy rok, czy coś w tym stylu. A ja tu widzę bank, teraz jubilera. Szukamy. Do jubilera! Co jest w jubilerze? Widzę, że nikogo nie ma w ju ju jubilerze. Gdzie się wszyscy podzieli? Chyba na Battle Royale się wybrali. Kurde. Gdzieś coś, coś mnie się koje- korzaju. O, tutaj jak niby się hakuje, to się do tej klatki ląduje, czy jakoś tak. Ale ile to w tym prawdy, to nie wiadomo.
Dobra, ja, ja lecaju na nie wiadomo caju. Tu jest elektrownia. Kurde. Hmm. Baza wojskowa. No, mogę tu w sumie wylądować sobie. Spadochron! Dobra! No i dupa. Dobra, warrum. Warrum. Jest. No. Jeszcze mi brakuje hajsu, no nie no. Ile ja mam? Gdzie ja tu jestem? Hawaje. O panie, nie, ja straciłem ten hajs, co zarobiłem. No nie naju, no pa, no ja cię. Dobra, sądzę, że w tym momencie sobie tutaj podziękuję. Ja byłem oczywiście Hawajes, nareszcie zagrałem sobie w Robloxa. Co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć i czołem. Eluwina. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika i bla bla bla. To będzie więcej filmów z Robloxa! Uuuu!